An elegant weapon for a more civilized age.
Ja wiem, on jest właśnie fajny.
Siema, dzisiaj jest ze mną... Przywitaj się, dziadzie.
ProGamer, siemka.
I dzisiaj zagramy sobie w Left four Dead. No.
Widzę swoje nogi. Widzę swoje nogi!
Mm, fajnie. A ja nie widzę.
Można się zranić? Weź do mnie strzel raz. Tu jest. Strzel do mnie raz. A można! Nie!
A ja zapomnę, jak Luisa zabijaliśmy. Zabijamy go?
Nie, zostaw go.
Czekaj.
I'm sexy and I know it.
Dobra, idziemy.
I sexy don't I know it. Mm. Może się przywitamy z Bobem.
Czekaj.
Mógłbyś sobie tak, że nie masz... Daj sobie na słuchawki jakoś te.
Co?
Pierdzielaj. No daj sobie na słuchawki ten. Jak to?
Kurwa, ja bym musiał obracać komputer, a nie wiem, czy mi się karta dźwiękowa nie wyłączy. To czekaj, ja se ściszę.
Oh.
No.
As no fail.
Przyjdź. To wyłączę, a to tylko dam trochę ciszej. Jest lepiej?
Tak. Stare dobre czasy. Pamiętaj, jak to się grało.
No.
Nadal się gra.
I w końcu mogę zagrać.
Time bomb.
Ja też chcę.
Pierce. <laughs>
No kurde! <laughs> Złodziej. O, time bomba!
Ja też mam time bombę.
I koktajle motowa.
Ale ja nie chcę to koktajla. Dobra.
Chodź. Idziemy.
Mają wpierdziel, nie?
A nie, tutaj wyszliśmy. Aaaa! Pomocy!
Ej, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tu do mnie.
Idę.
Jaki fail? Aha, bo ty nie zmieniłeś niku. Przywitaj się z Bobem. Bob trochę na kacu.
Siema, Bob.
Yo.
Dobra, chodź, bo tędy oszliśmy i mamy iść teraz...
Moja mama, moja mama się śmieje, he. <coughs>
Nie, teraz mamy iść tam o właśnie tamtędy prosto, co mówiłeś. Nie, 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 wyjdź z tego. Tutaj o, chodź.
What the fuck, tutaj, o.
Mamy iść teraz w lewo. Nie. O kurwa!
Wszyscy do was biegną, tylko... Czyżby was coś goniło?
Tutaj, o, chodź tutaj, wróć się do nas.
Wiem, tutaj zombiaki są przecież.
Ale tutaj, o, musimy iść przecież. Tędy, o. O jest.
Żal, amunicja mi się skończyła, jak miałem zombiaki zabijać. Dwa toriny, to za dużo. Nie!
Kurde, ja... Ja bym musiał jeszcze detale zmniejszyć, bo mi ścina.
Nie strzelaj do mnie. Mnie też trochę ścina.
Czekaj, ja sobie zmniejszę detale.
Stary, my tak będziemy grali dwie godziny, nie?
To. Dam sobie tutaj o, na medium. Albo nie. Shader detail off. Wszystko na lowa dam, żeby miał najwięcej F P S-ów.
Serwer też będzie miał wtedy dużo F P S-ów.
No wiem. Dobra, ustawiam. Tylko nie wiem, czy mi przy grze właśnie nie wywali.
No mówiłem, przy grze mi będzie, chyba będzie się strasznie długo ładować.
Masz dziesięć sekund.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć. O, <laughs> już.
Dobra.
No. No i dalej mi ścina.
Czy słyszysz, jak moja mama się śmieje?
Jak co?
Stoi obok, no i się śmieje, śmieje się.
Ja nic nie słyszę od twojej mamy.
Aha, to ty nie.
Ty, ukryte drzwi. Kibelek.
Chodźcie tam, pójdziemy, chodź, idę do ciebie, hajtnę się z tobą, chodź.
Czekaj, otwórzmy kibel, chodź do kibelka. Chodź, zamknij drzwi. <laughs> Weź się przesuń w, w lewo, tam o tam gdzieś, no.
To jest prawo, moje prawo.
No to twoje prawo.
Chodź, chodź, pójdziemy do innego, tu jest lepszy.
To idź w jeden róg, ja pójdę w drugi róg i zamknijmy drzwi. O.
Chodź no. O.
Drażni mnie. O, o, o.
Mm, mm, mm. Tu dam plus osiemnaście, żeby nie było.
Ja idę srać, pa, ja sram.
Nie chciałem tego powiedzieć, wiesz o tym, nie?
No. Dobra, idziemy.
Cio!
Ten grubas.
<laughs> Ej, przepraszam cię bardzo, jestem tu.
Kurwa, biegnie do mnie. No chodź, kurwa, kozaku jebany, no, no, no.
Wykorzystam teraz time bombę. No i weź, fragi wszystkie pozbierasz, no dzięki. No wiesz, <laughs> dzięki co.
Zaraz będzie pl- Ej, uważaj, bo to zaraz wybuchnie.
Wiem. trzy, dwa, jeden, idziemy dalej. Nawet nadal nie wiem, czemu ja akurat to strzeliłem.
Chodźcie, bo zaraz będzie horda.
Stay still, I can help you.
Dawaj szybko, powiedz, kiedy wejdziesz.
Poczekaj chwilę, daj mi się uleczyć.
Niech wszyscy tu wejdą. Odsuń się, bo oni nie mogą wbić.
Muszę się gwałcić, już. Słyszałeś?
Kto to był?
Moja mama.
Co ona robi?
<laughs> Śmieje się.
Horda, o!
Ja pierdolę.
Poczekaj, poczekaj, ja sobie rzucę time bombę.
Grubas miał ochara, obrzygał.
Chłopie, pa, horda, horda, rzuciłem tego.
Jak wszyscy by do mnie biegli. Fragi są. No ratuj, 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 no popatrz.
Mi się zaraz amunicja skończy.
Wzią, nie wziąłeś dwóch pistoletów.
Kurwa, dalej mi ścina.
Dobra, pierdolę.
Czekaj chwilę.
No kurwa, smokera zabijam.
Chłopie, ja sobie muszę chyba rozdzielczość zmniejszyć.
No brawo, jak ty dałeś, na ile?
Przynajmniej osiemset na sześćset. Ja miałem tysiąc dwadzieścia cztery. Mam nadzieję, że się mapa nie musi kurwa ładować, no bo się wkurwię, jak w C S-ie.
Kurwa, znowu.
Czekaj, zmniejszyła mi się.
A masz trzynaście sekund.
Raz, dwa, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, o już.
jedenaście, dwanaście, trzynaście, osiem, siedem, sześć.
No i chopie.
No i wiedziałem, że mnie akurat chwyci, musiałeś, nie? Weź zejdź tu. No i to w grupę.
O, apteczki, bierz apteczki. O, pikle. Pilsy, bierz pilsa. Chociaż ty wziąłeś już.
Jestem za przystojny, żeby umierać.
Już nie mam amunicji. Już nie mam amunicji w pis tych.
Tu masz amunicję. Tutaj masz obok amunicję.
Gdzie? O.
Tu masz drugi pistolet, to weź. Ej, chodź tutaj, masz dwa pistolety?
Mam.
A,
Na początku były.
kurde.
Weź się ulecz.
No nie mogę, nie mam nic.
A ile masz H P? A, widzę.
Fuck, grubas mnie oparał.
Kurwa, będzie ten. Przyjdą. Paru.
On ja się nie wiem. Tank chyba. Ja nie widzę tego.
Gdzie ty masz tu tank?
Ja nie widzę tego. Ja nie wiem, czy to będzie smakowało, czy nie będzie. Ale, fe, ale fail.
No dobra, dzięki. Dzięki. Ja też będę żar.
Smacznego. Obyś się,
Czekaj, tylko sobie wezmę kilka gryzów i zaraz będziemy grać.
obyś się udławił.
Dziękuję.
A gdzie nawzajem? Bo się obrażę.
Nawzajem.
Dzięki.
Dobra.
Czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Gramy.
Już.
Czekaj.
Mówię, że dodatkowo gryzę, prawda?
Nie, ustawiam sobie klawiaturę. Dobra, jadymy.
Dobra, kurwa, jedyny kurwa nie.
Dobra, chodźmy dalej, a nie będziemy tutaj stali. Chłopie, ty nie mam lagów, nie? Chłopie, czyściutko mi chodzi. O, dwa pistoleciki. I ten, pil, pilse.
No, dzięki, wiesz, mogłeś mi chociaż dać, bo
To nie ja. To gdzie ta dziewczyna?
mogłem zabić osobiście.
O, chcesz time bombę? Już za późno.
Nie wiem, że ją wziąłeś.
Ja wziąłem.
No to mówię.
Nie, chodź najpierw plądrujemy tu górę, bo pilsy. Chcesz pilsa? Dawaj szybko pilsa. Na górę, chodź.
Oni za mną idą.
Kurwa, wiedźma.
Gdzie?
Tam w środku masz pilsy. Wyłącz latarkę.
Gdzie ty masz ten?
Tu masz pilsa.
No czekaj, bo mi się zlagowało. No.
<coughs>
Chodź, ale wyłącz latarkę.
Gdzie ona jest?
Chodź, wyłącz latarkę. Tu jest, tu jest. Czekaj. Chodź tutaj na dół.
Czekaj, czekaj, czekaj na mnie, czekaj na mnie, czekaj na mnie.
Lepiej przeładuj, ale się ścięło.
Czekaj chwilę, bo mi się też właśnie ścięło. Niech wyje.
Co za debil rzucił kurwa w witch?
Sorry.
Jaki tuman. No strzelają w nią.
Pa, zabiłem! <laughs> O fuck! Fuck, ona mnie! Nie, nie, nie.
Kurwa.
<laughs> Oj, spokojnie.
Kurwa, ej, kurwa, parkurowiec. Jeszcze cię uleczy.
O yeah.
A widzisz, a ty go chciałeś zabić.
Dawaj go kurwa.
Włącz latarkę.
No to jestem cały czas włączoną mam.
To też. No dobra. Idziemy.
Ja nie wiem, czy ma, moja matka płacze, czy śmieje się. No naprawdę to jest...
Chodź, idziemy.
No. Trolujemy gości, trolujemy gości. Kurwa, to było.
Ty, tu jakieś ukryte przejście. A nic nie ma. Chodź tu.
Podejdź trochę bliżej tej ściany. Lol, ty, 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 nie.
Idziemy.
Okej, to, to było dziwne, co właśnie teraz przeżyłem.
Co? Kurwa, chyba grubas.
Nie, czekaj, nie strzelaj, stój w miejscu.
Ja schodzę po schodach już.
Mówię, stój w miejscu, bo się lagłem.
No dobra, stoję. Czekaj, bo ci biją.
Ale...
Kurwa, za dużo papierosów palicie.
Ale fajnie.
Dobra. Jadymy!
Dobra, kurwa, jademy z kurwami. O! Hunter. Ha, Zoe go zabiła. Suka.
Chodźcie.
Tajne przejście przez tajne. Nie mogę wejść. Czemu mówisz takie głupoty o zombie? No weź.
Kurwa! Obszpermił mnie. Horda idzie.
Weź pistolety. O ty. Gdzie masz zombie?
Nie zabijaj, kurwa!
Też mi fragi końcowa.
Ile? Mało ci zabrałem. Ja znam szybkie przejście.
Gdzie tu być? Bum, bum, bum.
Czekaj, ja zmienimy na me. Tam kamper.
Team Camper.
Tam kamper. I co zmieniło?
No tak.
Nie, nie zmieniło.
Bo ty inaczej robisz.
Amunicja.
Mógłbyś mi poczekać, stój w miejscu, bo mnie obspermił jakiś ten.
Chodźcie, leczę.
Czekaj, stój! Stój tam, stój tam, stój tam cały czas. Kurwa, ale lagi. Przywitaj się z Bobem.
Siema Bob.
Ale czekaj, no.
<clears throat>
<laughs> Słyszysz? Mama się śmieje. <laughs> Mówię nie szczerze, bo się lagłem, nawet broni nie widzę.
Gdzie ty jesteś? O.
Stoję koło amunicji. Aktualnie. Ty też. I Louis i Zoe też.
Co?
Okej, co? Stój w miejscu przez chwilę.
A co to było?
Moja mama.
Właśnie wiem.
Śmieję się. <laughs> Przywitaj się z Bobem, tu jest Bob, patrz.
Cześć Bob. Bob.
Bob, przywitaj się, przywitaj się, Bob.
Siema.
Ale nie, mówię do Boba. Bob, wstawaj, ileż ty możesz mieć tego kaca? Ja pieprzę, za dużo ma tego kaca, chodź.
Czekaj, jem. Idziemy. No. Tędy chodź, chodź. Chodź. Chodź.
Ej, wiesz, że chodzimy. Ej, stój tutaj, stój na chwilę. Chodź tutaj, chodź do mnie na chwilę. Muszę ci powiedzieć tajny sekret. Powiedzieć ci?
No.
Chodzimy w gównie.
Wiem.
Ten grubas tam nasrał. Świnia pieprzona, nie wyszyta.
Idziemy. No tu zaraz przylecą. Kurwa! Ja pierdolę.
Pomógłbym ci, ale lubię się tarzyć w kupie.
No chodź tu, bo musimy zamknąć te drzwi.
Już jest safe house?
Nie. Kurwa, tutaj nie ma drzwi.
Przejście.
<clears throat> Ile masz H P?
siedemdziesiąt dwa, dwa.
W lewo teraz. Mogliśmy iść tam tym gównem. Chodź za mną. Chodź.
Wow. Też masz takie białe?
Nie.
Tank! Tank, stary, tank!
O kurwa.
Co najgorsze, on mnie chyba zabił.
Ja pierdolę jedną, ja ginę! Zginąłem. Leżę na podłodze i kwiczę. No strzelać kurwy do niego. Dzięki. Będziecie musieli mnie uratować.
Na jaki ty dałeś?
Czemu nie włączysz latarki?
Na jaki ty poziom dałeś trudności?
Nie wiem, tam dałem y, Hospital trzy.
To jest mapa. Czekaj, teraz się będzie trzeba znaleźć.
No. No. Musisz mnie znaleźć. A będę pewnie w szpitalu gdzieś. Na początku szpitala.
No tu mam safe house, tu mam cię w dupie.
Ej, apteczka jest w tym, w aucie. Pamiętam jeszcze.
A. No dzięki, zamknęli mi chyba, nie. <laughs> Rowa sobie jeszcze ziomuś. Czekaj, teraz cię trzeba znaleźć, stary. Gdzie ty jesteś?
Gdzieś przy którychś drzwiach na pewno będę.
Może w klopie, jak zawsze. Zabiłem pierwsza smokera.
O kurwa, horda, spierdalaj szybko! Pierdol mnie!
Dam sobie radę. Pierdalaj. Coś mówiłeś? Kurwa, tu już będę...
No, mówiłem coś.
Dobra, cicho. No nie mogę, nie! No weź mnie podnieś, frajerze. Dobra, masz rację, dobra, wracam.
Idź ten do safe house'a. I się ulecz. Najpierw się ulecz.
Nie, nie będę pierdolał.
Nie zamykaj drzwi. Ulecz się za tobą.
Nie baj się.
Ale zostaw mi jedną. Ej, bo oni zaraz wszystkie zajebią.
Nie, oni tutaj nie biorą przecież. Tylko z początku chyba.
Dobra, zamykaj te drzwi.
Czekaj, shotguna sobie wezmę.
Ja sobie biorę zawsze snajperkę.
Nie frajer. Dobra, jest.
Kurwa. <laughs> Bo zginęłem. Żal.
Ja...
Nie.
Aha. Aha, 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 aha. Aha. Aha, aha, cia, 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 gumcia, pękła gumcia. Dobra. A co?
Nie, umcia, umcia.
Shake dance. Sounds, sounds.
Wiesz co? Mi się wydaje, że tym skończymy odcinek. Pożegnaj się.
Bye.
Cześć. Odwiedźcie z kamery.
Me to get me home, but my balls keep telling me to let me out. Fuck all that shit, just let me go. At a house party getting demmed up. You were Tony Danza. When they ask who's the fucking boss, put your hand up.